Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Wróżka Tahmina się kłania. A dzisiaj sobie zrobimy ogólny rozkład, czy on, ona wróci. E, przypominam, że to czytanie jest ogólne i nie z każdym może rezonować. Po czytania prywatne zapraszam na mojego Facebooka lub na mojego maila. Linki znajdziecie w opisie tego filmu. A y, trwa nadal promocja na wszystkie czytania prywatne y, do końca tego miesiąca, także moi kochani, warto skorzystać. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, dobrobyt oraz finanse. Takie rytuały będę wykonywała podczas pełni księżyca już piątego maja, także serdecznie Państwa zapraszam na zapisy. Ilość miejsc jest ograniczona, także moi kochani, kto pierwszy, ten lepszy. I chciałam Państwa bardzo przeprosić za moją nieobecność na YouTubie, ponieważ no niestety, ale choroba tutaj zrobiła swoje. Ale już wszystko wróciło do normy. Przygotowałam dla Państwa trzy grupy. Grupa numer jeden, grupa numer dwa oraz grupa numer trzy. Także moi kochani, bardzo proszę sobie pomyśleć o swojej osobie, tak? I wybrać tutaj sobie serduszko, czerwone serduszko, niebieskie serduszko oraz zielone. Nie przedłużając, ja przechodzę do czytania. Zaczynamy sobie od grupy numer jeden. Także grupa numer jeden. Witam Was bardzo serdecznie. Proszę sobie pomyśleć o swojej osobie. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Czy on, ona wróci. Mhm. Mhm. <coughs> Przepraszam. A moi kochani, ja tutaj widzę, że ta osoba Coś tutaj przetrawia, coś tutaj trawi, coś tutaj przemyśla. Ta osoba bardzo dużo w głowie siedzi, ma tutaj jakieś blokady, e, żałuje waszego rozstania. Ma tutaj ogromne wyrzuty sumienia i ona, on tutaj sobie po prostu przemyślał sprawę, tak, co tutaj dalej z tym fantem zrobić. Chce ruszyć w waszą, w waszym kierunku, ale jest mu głupio. Jej, jemu jest głupio, tak, tej osobie. Mm, widzę tutaj, że były między wami takie, może nie tyle kłótnia, co wymiana zdań i ta osoba troszeczkę tutaj za dużo powiedziała y, brzydkich, że tak powiem, słów. No, jak ja to mówię, po prostu spietruszyła sytuację, tak, spietruszyła sprawę. Y, Ma tutaj ogromne wyrzuty sumienia sama do siebie ta osoba. Ja widzę tutaj, że ma w zamiarach z wami tutaj nawiązać kontakt, nawiązać tutaj z wami e, rozmowę tak oczyszczającą. Chcę wam, chcę was tutaj za wszystko przeprosić. E, tak, widzę tutaj również, że coś tutaj było ukryte przed wami, coś tutaj było niewyjaśnione. E, inaczej, coś jest, czego wy nie wiecie. Ta osoba to przed wami ukrywa. Um, hmm. Również mam tutaj taką, taki przekaz teraz, że tutaj jakieś plotki mogły być między, między wami. Inaczej, źle. Tutaj ktoś po prostu zasiał jakieś plotki na wasz temat i ta osoba uwierzyła, tak, w te plotki. Ehm, oczywiście i tutaj doszło do, do niepotrzebnych, że tak powiem, dyskusji między wami. Pokazuje mi się tutaj bardzo duża tęsknota, bardzo duży żal. Ta osoba was tutaj obserwuje, ogląda wasze stare zdjęcia, wspomina. Chciałaby was tutaj przeprosić, chciałaby by z wami tutaj zacząć wszystko od nowa, ale ja tutaj widzę, że, że się tutaj zbliża kontakt. Tutaj się zbliża do was kontakt jak najbardziej. Będzie tutaj jakaś rozmowa między wami i to taka oczyszczająca. Ja widzę tutaj, że wy, że wy po części zamk- zamknęliście ten etap, niektó- niektórzy, niektóre osoby z was i poszły, przepraszam, i poszły, yy, obrały inną drogę. Niektórzy z was nadal czekają, niektórzy z was yy, Inaczej, czekają, ale żyją pełnią życia, co nie znaczy, że macie już kogoś. Oczywiście niektó- niektóre osoby tutaj z Was zamknęły już ten etap i poszły całkowicie w coś nowego. Jeśli tak jest, to ta osoba tutaj będzie chciała wrócić e, znowu do Waszego życia. Także tutaj, moi kochani, e, jeśli macie kogoś nowego, tak, a ta osoba będzie chciała wrócić, będzie chciała e, tutaj przeprosić i zacząć z Wami no, nowy początek, no to tutaj oczywiście do Was należy tylko i wyłącznie um, decyzja, co zrobicie w tej kwestii. Zobaczymy sobie kartę wyroczni. Poproszę jedną kartę wyroczni dla grupy numer jeden. O, coś nam się tutaj odwróciło. Nawet dwie karty tutaj wyszły. Trzymaj się swojej wizji oraz y, czas na działanie. I tutaj mamy nów księżyca w baranie. Nawet się zrymowało. Także może ten baranek Wam coś tutaj mówi. Zobaczymy sobie y, znaki zodiaku. <clears throat> Poproszę pięć znaków zodiaku dla grupy numer jeden. Wodnik, strzelec, waga, lew. I co dalej? Ło, yo. Mamy ryby, raka oraz coś nam tutaj jeszcze wypadło. Barana. Oj, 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 oj. E, także tak. Trygon ognia. Mamy tutaj barana, barana, strzelca oraz lwa. Także cały praktycznie trygon ognia. E, mamy tutaj również trygon powietrza, czyli wodnik oraz waga, tak? No i oczywiście y, trygon wody.
Czyli rak, ryby, skorpion. Oczywiście, moi kochani, tutaj znaki zodiaków takie wyszły, bo tutaj była taka energia, akurat mocna energia tych akurat znaków zodiaku, tak? Także nie musi tutaj rezonować. Oczywiście możecie wy mieć ascendent w tych znakach lub e, ta osoba. Także to była grupa numer jeden, której bardzo serdecznie dziękuję. Przechodzimy sobie do grupy numer dwa. Witam grupę numer dwa bardzo serdecznie. Zobaczymy sobie, czy on, ona wróci. Mhm. Moi kochani, ja mam tutaj takie poczucie z tych kart, że to już tutaj jakiś kawałeczek trwa te wasze rozstanie. Wy czujecie, że ta sprawa tutaj nie do końca jest zamknięta. Czujecie, że gra się dalej toczy. Mimo tutaj ja widzę, że nie ma kontaktu. Ja widzę tutaj, że nie ma kontaktu. Jeśli był tutaj kontakt, to, to był taki kontakt bardzo krótki. Żadnych konkretów. Widzę tutaj, że tutaj wy bardzo czekacie na tą osobę. Wy to czujecie energetycznie, że ta gra nie jest zakończona, że gra się dalej toczy. Moi kochani, bardzo dobrze to czujecie. Ta osoba bardzo was kocha. Widzę tutaj bardzo dużą tęsknotę. Tęskni za wami nie tylko mentalnie, ale również i fizycznie. Ja mam tutaj takie poczucie, że wy razem mieszkaliście, stworzyliście rodzinę dla niektórych. I ta osoba po prostu tutaj zdania racji sobie po prostu wyszła. Ta osoba tutaj przeszła jakąś transformację. Ta osoba coś sobie uświadomiła. Czuje między wami niesamowite połączenie. Dla niektórych bliźniacze płomienie, dla niektórych bratnie dusze.
Yy, widzę tutaj, że ta osoba tutaj wrócić wróci. To to na bank. Yy, ale ta osoba tutaj jeszcze podejmuje decyzję, jak to zrobić. Yy, yy, już podjęła decyzję, że ja wracać wracam, ale jeszcze muszę pomyśleć, jak to zrobić, tak? No bo tutaj widzę, że troszeczkę tutaj między wami się no, wydarzyło, tak? Ostatnimi czas, czasy. Wy tutaj stabilnie czekacie, wy się tutaj zajęliście sobą. Ja mam tutaj takie poczucie, że wy bardzo, yy, bardzo tutaj yy, skupiliście się na pracy, tak? Yy, ta osoba, ja tutaj widzę, że ma ogromne wyrzuty sumienia. Może mieć również jakieś problemy urzędowe ta osoba. I yy, tak prawdę powiedziawszy, to ja tutaj widzę, że wasze rozstanie przez osobę numer trzy. To nie musi, to ja tutaj nie widzę, żeby to była relacja, oczywiście może być ta, z tą osobą numer trzy w, w, w kontakcie takim romantycznym. To mogła być matka, to mogła być, nie wiem, babcia, to mogła być szefowa, to mogła być siostra, koleżanka, tak? I na odwrót, to mógł być kolega, ojciec, brat, tak? Niekoniecznie kochanka, żona i tak dalej, i tak dalej, mąż, prawda? Ale no mam tutaj takie poczucie, że tutaj do Was się no, mieszały się osoby numer trzy. Ta osoba tutaj chce powrotu, bardzo Was kocha, bardzo za Wami tęskni, ma do Was niesamowity pociąg fizyczny. Ta osoba chyba poczuła wiosnę. Także wiecie. <laughs> No tutaj, tutaj będzie, tutaj, tutaj, tutaj będzie się działo. Widzę tutaj, że szczerze nie widzę tutaj kontaktu, nie widzę tutaj, żeby ta osoba się z wami skontaktowała. Ja tutaj widzę, że ta osoba po prostu przypełznie, przy, przykopytkuje, przyjdzie po prostu do was, zapuka do waszych drzwi i no będzie chciała z wami porozmawiać, tak? Ja tutaj widzę, że będzie tutaj spotkanie. Te spotkanie doprowadzi do szczerej rozmowy, do wyjaśnień, co się tak naprawdę między wami wydarzyło i do zejścia się, do połączenia się, do unii. Tutaj czas się kończy, tak? Tutaj już nadszedł te, ten czas, żeby po prostu zacząć wszystko od nowa. Ja tutaj widzę, że niektóre osoby z was jak najbardziej przyjmą tą osobę, niektó- niektóre osoby z was tutaj no jednak nie.
Ja uważam, ja jestem z tych, które lubią dawać szanse. Ja uważam, że szanse zawsze warto dać, ale każdy jest inny, prawda? Każde różne są sytuacje życiowe. Aczkolwiek ja tutaj widzę u Was bardzo, bardzo silne połączenie, tak? Także moi kochani, no może warto dać tą szansę, no nie wiem, no decyzja do Was tutaj należy, tak? Zobaczymy tutaj sobie kartę wyroczni. Poproszę jedną kartę wyroczni dla grupy numer jeden. Medytacja i kontemplacja. Nów księżyca w rybach. Tutaj rybki nam wyszły. Pod spodem mamy nie spiesz się, zrób głęboki wydech. Poproszę pięć znaków zodiaku dla grupy numer dwa. Bliźnięta. Waga. Lew. Wodnik. No nie chcę coś wyskoczyć. Dwie nam tutaj wyskoczyły. Strzelec oraz ryby. Strzelec oraz ryby. Pod spodem byk. Także moi kochani, no mamy tutaj ten trygon ognia, czyli, czyli e, lew i strzelec. Mamy również powietrze, czyli waga, wodnik oraz bliźnięta. Mamy tutaj wodę, czyli ryby. I mamy tutaj um, tego byka, tak, czyli ziemia. <clears throat> Tutaj takie akurat znaki zodiaku wyskoczyły, tutaj takie energie nam się pokazały, także moi kochani, weźcie to tak jak rezonuje, tak możecie mieć wy ascendent w tych znakach lub wasza osoba. Trzymam za was kciuki, mam nadzieję, że się wszystko między wami poukłada. Także to była grupa numer dwa. Przechodzimy sobie do grupy numer trzy. <clears throat> <coughs> Przepraszam, witam grupę numer trzy. Zobaczymy sobie, czy on, ona wróci. Co się tutaj wydarzy. Coś nam tutaj wystrzeliło. Ło! Cóż to za energia? Okej. Mhm. Moi kochani, powiem wam tak. Pokazało mi się tutaj, że może być między wami tutaj spora różnica wieku lub ta osoba nie jest tak do końca dojrzała emocjonalnie. Mam tutaj takie poczucie, że ta osoba to jest taki mm, wolny strzelec. Ta osoba tutaj była w jakimś związku. Mam tutaj takie poczucie, że była ta osoba tutaj w związku. Ta osoba jest po przejściach, ale mm, coś było tutaj takiego, że wam tutaj nie powiedziała. Znowu mi się tutaj pokazują tajemnice, podobnie jak w, w, w grupie numer jeden. Tajemnice i widzę tutaj też bardzo dużą zazdrość. Ta osoba jest o was zazdrosna, ale ta osoba by nie chciała mm, takiego, wiecie, stabilnego związku. Ta osoba jest taka, wszędzie jej pełno. Widzę tutaj, że mimo wszystko ma do was uczucia, tęskni za wami. Ta osoba ma takie, takie poczucie, że wy na nią czekacie. Moi kochani, widzę tutaj, że dla niektórych z was tutaj się to już zakończyło na dobre i wy tutaj wybraliście inną drogę. Dla niektórych z was wy nadal tutaj czekacie i ta osoba tutaj za wami tęskni i po prostu żałuje tego wszystkiego, co się tutaj między wami wydarzyło, ale ta osoba nie jest do końca wolna. Mam tutaj takie poczucie, że pewne sprawy z przeszłości nie są do końca zakończone. Ta osoba może mieć dzieci, może mieć zobowiązania. I tutaj yy, też mam tutaj takie poczucie, że to miał być taki, wiecie, taki doskok, taki lekki związek. No ale tutaj weszły emocje w grę i ta osoba po prostu się wystraszyła i się wycofała.
Um, widzę tutaj ogromną zmianę. Ta osoba, tutaj do tej osoby przychodzi zmiana, ta osoba coś transformuje, może przechodzić transformację lub e, coś się takiego zadzieje w jej życiu, um, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Będzie tutaj kontakt. Ja tutaj na razie powrotu nie widzę, ale widzę tutaj chęć komunikacji. Także ym, ta osoba y, będzie chciała z wami po prostu tutaj dojść do porozumienia. Co tak faktycznie się stało, że ta osoba nagle się wycofała? Ja tutaj widzę ucięcie. Ja tutaj widzę, że ta osoba, ta osoba po prostu wstała i wyszła. Tutaj są jakieś tajemnice, tutaj coś, coś e, ta osoba się po prostu tutaj czegoś obawia. Zobaczymy sobie tutaj e, kartę wyroczni. O. Bądź odważny i zrób pierwszy krok. Pod spodem medytacja oraz kontemplacja. Bądź odważny i zrób pierwszy krok. No właśnie, wy tutaj czekacie na tą osobę, żeby ta osoba napisała, a ta osoba czeka na was. E, powiem wam tak, e, zrobicie jak uważacie. Ja bym poczekała na waszym miejscu, ale również e, to wy możecie tutaj zrobić ten pierwszy krok i po prostu no, nawiązać ten kontakt, tak przynajmniej będziecie wiedzieć, na czym stoicie. E, tutaj karty pokazują mi tą tęsknotę, jak najbardziej, te uczucie, ale tak jak mówię, ta osoba się wycofała z, z jakiegoś powodu. Tutaj ta osoba, mam tutaj takie poczucie, że nie do końca jest wolna. Zobaczymy sobie pięć znaków zodiaku. Ryby, rak, strzelec oraz lew i ło, byk oraz wodnik. Pod spodem skorpion. Także moi kochani, no mamy tutaj trygon wody, tak? Rak, ryby, skorpion. Mamy tutaj e, trygon ognia, czyli lew i strzelec. E, mamy tutaj wodnika, czyli powietrze, no i byka, czyli ziemię, tak? Także moi kochani, ja bym tutaj bym poczekała. E, teraz mi też tak przyszło intuicyjnie, że ta osoba boi się z wami nawiązać kontaktu.
E, nawiązać z wami kontakt. E, boi się odrzucenia. Ta osoba tutaj widzę, że e, to jest wasza energia lub tej osoby. Ja tutaj widzę, że ta osoba um, um, przechodzi tutaj jakąś transformację. Coś się zmieniło w tej osobie. Ta osoba coś, coś po prostu tutaj um, przerobiła. Że moi kochani, może, nie wiem, może warto porozmawiać, może faktycznie warto nawiązać ten kontakt. No ja tak jak mówię, ja jestem z tych, którzy lubią dawać szansę, tak? Ja uważam, że po burzy zawsze wychodzi słoneczko, moi kochani, także życzę wam również tego słoneczka i wiem i czuję, że, że będzie to słoneczko i wszystko się poukłada. Życzę wam wszystkiego dobrego, a my się słyszymy w następnym czytaniu. Pozdrawiam was, pa pa.